Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejną prezentację w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym komiksowych nowości oczywiście. I teraz przyszła pora na wydawnictwo Kultura Gniewu, która zaczyna, no powiem szczerze, że z dość mocnym przytupem, bo od razu właśnie ten mocny przytup chciałbym Wam tutaj za chwilkę zaprezentować. Ja już sobie tu z tej strony właśnie naszykowałem pozycje, które będę Wam zaraz pokazał. No i naprawdę komiks, który został mocno doceniony, nagrodzony, w końcu pojawia się na naszym rynku. Ja o nim już wcześniej słyszałem, więc naprawdę nie ukrywam, że byłem mega zaciekawiony, co też w styczniu nam tutaj zaprezentuje pozycja o nazwie Kaczki. Dwa lata na piaskach. Jest to bestsellerowa powieść, tak? Bestsellerowa autorka w ogóle kilkukrotnie wyróżniona nagrodą Eisnera, Kate Beaton. I tutaj no, kawał czytania, tyle mówiąc najprościej. Naprawdę w ogóle tu spójrzcie, jak pięknie jest wydane tutaj to właśnie kaczka taka lecąca. Tam gdzieś w oddali jakieś ptaki też, może to są kaczki, a tu właśnie tata jedna kaczka tytułowa, która jest też na grzbiecie. No mówię, bardzo e, fajnie to wygląda, przyznam szczerze. Cena też atrakcyjna, bo dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za taką cegiełkę na tyle czytania to naprawdę bardzo, bardzo fajny zabieg. Więc taki oto właśnie opis mamy tej historii. Jest to miękka oprawa ze skrzydełkami. Skrzydełka, no kaczki to i skrzydełka, prawda? Myślę, że to też może mogło być świadome, jeżeli chodzi o wybór takiej formy, a może po prostu tak była w oryginale. Tego już nie wiem. Wiem tylko, że jest opis właśnie przedstawiony naszej autorki. Bardzo ciekawa postać, naprawdę. I no, sami spójrzcie, jak ta kobieta tutaj wygląda i no, no, ciekaw jestem, naprawdę jestem mocno ciekaw tej pozycji. Tu w ogóle zobaczcie jeszcze wewnątrz, jakie fajne krajobrazy są przedstawione. Tam to jest, to jest chyba morze, prawda? No nic, ale zajrzyjmy, prawda, do środka, zajrzyjmy do środka to, co tutaj się znajduje. Styl jest, no jest mi to taki prosty, aczkolwiek wygląda ok. Nie wiem, czemu do skojarzenia mam tutaj do historii Gaia Delicie, gdzie tam były te kroniki jerozolimskie, prawda, Pjongczang i tak dalej, i tak dalej. Ja mam wrażenie, że to może troszeczkę będzie coś tego pokroju, zarówno stylistycznie, jak i jeśli chodzi o historię, jeżeli tak wczytam się i poprzyglądam na te rysunki. Może jestem troszeczkę w błędzie, ale gdzieś takie są po prostu moje naturalne, nieudawane pierwsze skojarzenia. No tak jak widzimy, potężna cegła, jest to ponad czterysta stron czytania i kurczę, będzie fajnie, prawda? Móc zagłębić się w historię kaczek, przynajmniej tych tytułowych kaczek, a najbardziej w tej historii autorki. Więc dwa lata na piaskach. No cóż, zobaczymy, jak to faktycznie będzie wyglądało. Teraz przejdźmy może do czegoś polskiego. Zamaskowana. Zamaskowana z pamiętnika autystki Kasia Mazur. Janka Mazura na pewno kojarzycie już z wielu ciekawych publikacji, choćby nawet dobrze przyjętego ostatnim czasy Incela, nietypowa historia. Tutaj mamy troszeczkę bogatszą na pewno w formę tą artystyczną, jeżeli mówimy o komiksie już u Kasi Mazur. Więc oboje artystów prywatnie też tak, bardzo bliskich sobie, nazwijmy to tak w ten sposób, pokazują swoje publikacje, tak? Zaczyna, znaczy Kasia to tak naprawdę teraz ostatnio była choćby nawet obecna na Niech żyje komiks, tam między innymi prowadzona była jedna z takich rozmów, prelekcji i, i też oczywiście pojawiła się, wystąpiła wtedy. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, mam na kanale oczywiście materiał z tego, możecie sobie po niego sięgnąć. Natomiast pozycja, którą tutaj widzimy, kwadratowa, taka bardziej troszeczkę bym powiedział w formie, na wstęp, no, w taki następujący sposób, tak nam się tutaj prezentuje. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt cena okładkowa. Jest to komiks taki naprawdę dość mocny w odbiorze, pokazujący, może inaczej, nie tyle pokazujący, co poruszający ciekawe tematy, ciekawe tematy, które naprawdę mogą być nawet może i pomocne na swój sposób, ale nie ukrywam, że jestem mocno zaciekawiony tą historią i cieszę się, że będę mógł ją poznać, że Kasia Mazur zdecydowała się właśnie na taki tytuł, który będzie debiutował u Kultury Gniewu. I tutaj naprawdę na mega plus wydaje mi się, że coś takiego się pojawiło. Ja mocno kibicuję tej pozycji, żeby została doceniona. No i oczywiście skrzydełka, czyli miękka oprawa i skrzydełka tutaj się pojawiają. Jeżeli chodzicie, chodzi oczywiście o Kasię, możecie sobie właśnie przeczytać o tym między innymi, co mówiłem, że Janek Mazur i, i jeszcze pies z nimi mieszka w sumie. Fajnie.
No i oczywiście z przodu też, jak otworzymy, zobaczymy skrzydełka, to mamy coś takiego. Także to jest druga pozycja, którą chciałem Wam zaprezentować. Przechodzimy teraz znowu coś do teraz takiego bardziej luźnego, dziecięcego. Krótkie gadki. I oczywiście już nie polski komiks, ale chyba znany i lubiany, szczególnie jeśli chodzi o młodszych odbiorców, a na pewno dziewczynki. Kalinka. Co za baran. Wydaje mi się, że jest to już chyba ostatnia, czwarta część, a może i trzecia, ale chyba czwarta, którą Wam publikuję, bo chyba tyle ich wszystkich miało być. Bardzo przyjemna lektura dla młodszych odbiorców, którą czyta się naprawdę fajnie, to mogę powiedzieć. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt też cena okładkowa, też jest to miękka oprawa ze skrzydełkami. Tutaj oczywiście opis, który możecie zobaczyć, ale tak jak mówię, mocno polubiłem tą historię Kalinki. Nie będę Wam się zagłębiał, jeżeli chcecie sięgnąć po wcześniejsze materiały, tam oczywiście będzie wyjaśnione, o czym jest ta historia. Natomiast tutaj widzimy, kiedy rozkładamy skrzydełka, tworzy nam to piękny krajobraz zimy. No i tutaj to w pewien sposób też oczywiście mamy to. W ogóle całość tak będzie się prezentowała. No nie, już może nie do końca. A jeżeli chodzi o zawartość, to to, co było wcześniej. Ciekawy, fajny styl artystyczny, ładny bym powiedział. I myślę, że taki idealny dla właśnie młodszego odbiorcy. Więc tutaj jak najbardziej Kalinka jest na plus. Warto dać jej szansę. A na koniec coś, coś naprawdę fajnego, do czego się jakiś czas temu przymierzałem. A tu proszę, opowieści grabarza Kultura Gniewu nam prezentuje w wydaniu zbiorczym takim tak naprawdę. W twardej oprawie, bardzo ładnie wydane. Naprawdę mega mi się podoba ta okładeczka, świetnie to się prezentuje. Tutaj mamy grzbiet i oczywiście tył. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cena okładkowa. Fajnie, że właśnie w takiej formie to zostało wydane. Ja naprawdę się cieszę, bo od jakiegoś czasu chciałem przeczytać ten komiks. Chyba Sylwek publikował i nawet miał rozmowę z artystą na swoim internecie. Kiedyś mi się przewinęła ikonka. Nie oglądałem. Wiecie, że ja mało teraz oglądam. Skupiam się na komiksach, na publikacjach, na rozwijaniu tego, co robię, ale tym bardziej, że nie muszę sięgać po jakieś wyszukiwane wydania, te pojedyncze, tak, tych albumów. Tutaj mam wszystko w całości. Może być to śmieszne. E, więc jak najbardziej cieszę się, że w końcu ta pozycja się pojawiła. Także cóż, moi kochani, Timof miał cztery i Kultura Gniewu też ma cztery pozycje na nowy start, na nowy rok, styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc nowości mamy odhaczone. Oczywiście kontynuujemy to, co zaczęliśmy, robimy dalej materiały. Ja robię materiały, które dla Was przygotowałem.
A w międzyczasie oczywiście będą pojawiały się te oto pozycje. Czekam też na paczkę, nawet kilka paczek. Będzie i Egmont, będzie i Gildia, będzie i Scream Comics za jakiś czas, będzie i Lost in Time. Mam nadzieję też, że i dotrze w końcu, uda się Non-Stop Comics, także trochę tego będzie czytania, trochę będzie prezentowania, więc wyczekujcie oczywiście w międzyczasie, skomentujcie ten materiał, będzie mi bardzo wtedy miło. Oczywiście polubcie, udostępnijcie. Nie zapominajcie też o linkach w komentarzu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę, a także subskrypcję oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.